Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Mateusz Tyczyński, wiceprezydent Radomia. Dzień dobry, witam.
Witam, dzień dobry.
Panie prezydencie, wczoraj wiadomością dnia było zatrzymanie trzech osób w związku z nieprawidłowościami przy budowie Radomskiego Centrum Sportu. Jedną z nich jest ponoć szef poprzedniego wykonawcy, prezes firmy oraz osoby z nadzoru. I co Państwo na to?
Niech prokuratura robi swoje, my róbmy swoje. Nie przez przypadek prezes Janduła już dawno temu złożył doniesienie o możliwości popełnienia przestępstwa. My od dawna mówiliśmy, że ta budowa no nie szła tak, jak iść powinna, mówiąc oględnie. Więc ja liczę na to, że prokuratura swoje czynności będzie prowadzić rzetelnie, a MOSiR dalej rzetelnie będzie prowadził budowę Radomskiego Centrum Sportu.
Czy to już są wszystkie osoby, które pan myśli powinny zostać zatrzymane, czy jeszcze ktoś zostanie zatrzymany i doprowadzony do prokuratury?
Nie, nie namówi mnie pan na to, żeby wskazywać palcem, kto w mojej ocenie tam jeszcze powinien się tłumaczyć. Od tego są organa ścigania, tylko tak przypomniałbym delikatnie, że politycy PiSu namawiali nas, że dołóżcie pieniądze, Rosabud to skończy. No dzisiaj myślę, że połykają swój język, chowają się po kątach, żeby nie musieć tego komentować.
To sprawdzimy jeszcze, czy będą chowali się po kątach i czy będą chcieli to skomentować, ale chciałem jeszcze dopytać odnośnie tego, czy to jest tak, że ta prokuratura zadziałała jakoś wyjątkowo sprawnie, czy dopiero interwencja posła Frysztaka pomogła?
Ja nie wiem, czy zadziałała wyjątkowo sprawnie, czy pomogła interwencja posła Frysztaka. Ja mam tylko nadzieję, że będzie działać zupełnie obiektywnie, spokojnie i dojdzie po prostu do prawdy.
Mhm. Prezydent Witkowski mówił wczoraj o wielkim sukcesie, olbrzymim nawet, zdaje się, sukcesie prezesa Janduły i Mosiru w kontekście zakończenia budowy hali. Będą jakieś ekstra premie za tak wielki sukces?
Ja nie jestem od przyznawania premii prezesom spółek, także nie moja rzecz o tym nawet myśleć. Natomiast czy to jest sukces? No, niewątpliwie mamy w tej chwili w Radomiu najnowocześniejszą w województwie mazowieckim halę widowiskowo-sportową. Ona już jest na ostatniej prostej. Ten odbiór strażacki to tak naprawdę była najtrudniejsza część procedur odbiorowych. Przed nami nadzór budowlany i w ciągu najbliższych tygodni będziemy mieli dopuszczenie do użytkowania. Więc no niewątpliwie ta hala będzie...
Ja oczywiście drwię z tymi premiami,
Ja sobie zdaję sprawę, tak?
natomiast chodzi mi o to, czy to jest poważne, żeby nazwać tę budowę, która z takimi problemami była, która tak się opóźniła, olbrzymim sukcesem.
No ale wróćmy do początku naszej rozmowy, dlaczego się opóźniła. Dzisiaj pierwszy generalny wykonawca musi tłumaczyć się w prokuraturze. To naprawdę nie było tak, że ktoś przez złą wolę czy zaniedbanie zawalił budowę. Dzisiaj mamy na budowie firmę Betonox, firmę, która jest trudna we współpracy, bo dba o swoje interesy, ale dba też o to, żeby, dokładnie tak, ale dba też o to, żeby ta budowa była doprowadzona do końca w sposób bezpieczny i rzetelny i bardzo, bardzo się cieszę, że z taką firmą możemy dzisiaj współpracować.
Jak każda firma w zasadzie.
Natomiast tam było tyle obiektywnych przesłanek, które przesunęły ten termin, że ja naprawdę byłbym ostatnim, który na prezesie Jandule za budowę hali wieszałbym psy.
Mhm, no dobrze, tu nie chodzi o wieszanie psów, ale mówimy o olbrzymim sukcesie. Czy to nie jest prowokacyjne zachowanie prezydenta?
O, ja nie chciałbym analizować, tam rozkładać semantycznie zdań wypowiadanych przez pana prezydenta. Ja wiem, że jego wypowiedzi często budzą w Radomiu emocje, czasem pozytywne, czasem negatywne.
Patrząc na wczorajsze komentarze po naszej rozmowie, to jednak negatywne.
No wie pan co, tutaj emocje społeczne są bardzo rozgrzane i mam wrażenie, że czasem komentujący dają się tym emocjom ponieść. Tak zupełnie niepotrzebnie, bo tak jak mówię, dzisiaj za chwilę w Radomiu będziemy mieli najnowocześniejszą halę widowiskowo-sportową w województwie mazowieckim. Takiej hali nie ma Warszawa, takiej hali nie ma Płock. Najbliższa hala o podobnym standardzie nawet nie jest w Lublinie, bo ta lubelska jest zdecydowanie gorsza. To są wielkie hale w Łodzi czy w Krakowie, więc będziemy mieli gigantyczny atut, jeśli chodzi o czy promocję miasta, czy po prostu zarabianie pieniędzy.
Mhm. To kiedy pierwsza impreza?
Ja bym chciał i do tego namawiam, żeby tę halę otwierać na razie bez wielkiej pompy, żeby ją sprawdzić meczami ligowymi. Myślę, że to zależy też od terminarzy, zależy od tego, jak umowy z klubami zostaną podpisane, żeby ta hala przetarła się w boju tutaj lokalnie. Zresztą dać też radość radomskim kibicom, żeby mogli obejrzeć swoje drużyny, a później pomyślimy o dużych imprezach, jak już będziemy mieli dopuszczenie do użytkowania w ręku.
Mhm. Kolejny sezon grzewczy i znów w mieście nie da się oddychać. Co zrobicie ze smogiem?
Znaczy to jest problem. Jest problem, powiem wprost, czekaliśmy te ostatnie 2-3 lata na to, żeby rząd wywiązał się ze swoich obietnic. Ten hucznie zapowiadany program Czyste Powietrze, No on po prostu nie działa, najzwyczajniej w świecie nie działa. W tym roku udało się tak naprawdę dla wszystkich chętnych, którzy chcieli, dać dofinansowanie na wymianę pieców. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. To jest ważne, rzeczywiście ważne. Ja liczę też na to, że duże pieniądze unijne na poprawę tych spraw związanych z ekologią się pojawią i być może uda się to rozwiązać jakoś systemowo. Natomiast już widzimy, że w tej sprawie na rząd liczyć nie możemy, a szkoda, bo to jest problem ogólnopolski, to nie jest tak, że Radom jest jakimś wyjątkiem. Natomiast ja z zazdrością spoglądam na Kraków, który rzeczywiście takimi no, dosyć drastycznymi metodami sobie z tym poradził. Dzisiaj to jest zupełnie inne miasto niż parę lat temu, kiedy było polską stolicą smogu, tak w cudzysłowie. Natomiast no my tu w Radomiu na pewno tak drastycznych kroków wprowadzać nie będziemy, bo po prostu jesteśmy biedniejszym miastem.
A ile już udało się za czasów, za państwa kadencji wymienić tych pieców?
Oj, trudno mi powiedzieć, ja się tym bezpośrednio w urzędzie nie zajmuję,
Ale jakiego rzędu są to ilości?
natomiast w tym roku chętnych na wymianę pieców było ponad 100 gospodarstw domowych, więc
Mhm. No to zakładając, że rok do roku 100 tych takich pieców jest eliminowanych, to mnie zastanawia, dlaczego ta jakość powietrza no nie poprawia się, tylko cały czas jest fatalna. No bo już po paru latach razy 100 pieców, no to jest trochę gospodarstw.
No ja też powinno być widać i czuć różnicę. Ja się zastanawiam czasami, czy to nie jest kwestia też chociażby zabudowywania korytarzy przewietrzania miasta. Tak, to się działo na przełomie tych ostatnich 10-20 lat. To zresztą inwestorzy cały czas próbują wciskać się tam, gdzie te korytarze przewietrzania są. I tego też trzeba pilnować. Pytanie, czy nie jest za późno, żeby tego przypilnować i czy nie będziemy musieli poczekać na to czyste powietrze do momentu, aż te paleniska takie tradycyjne zostaną zminimalizowane zupełnie, że to będą jakieś pojedyncze kilkadziesiąt czy 100 <clears throat> palenisk. Nie wiem, tego powiem szczerze nie wiem, nie jestem specem od ekologii, natomiast na pewno ten kierunek, żeby ludziom pomagać wymieniać piece na nowoczesne i ekologiczne, jest dobry.
Okej. Czy naprawdę mamy pomysł na kamienicę Deskurów? To moje kolejne pytanie, bo co chwilę okazuje się, że nie ma chętnych na dzierżawę pomieszczeń. Był problem z pomieszczeniem gastronomicznym, teraz z pomieszczeniami biurowymi. To wygląda trochę tak, jakbyśmy ukończyli jakąś inwestycję i teraz zastanawiamy się dopiero, co z nią zrobić.
Nie, to nie jest tak. Rzeczywiście my zrobiliśmy krok do przodu, taki krok do przodu, który nieco wyprzedza wyobrażenie Radomian o tym, gdzie miasto powinno iść, tak? My chcemy ten rynek ożywiać.
To Radom nie jest gotowy na kamienicę Deskurów?
Nie, to nie jest tak, że Radom nie jest gotowy, tylko dzisiaj w dobie pandemii, dzisiaj w dobie niepewności gospodarczej, w dobie zapowiadanych zmian podatkowych przez rząd, które dla przedsiębiorców mogą być zabójcze, trudno jest zaryzykować prowadzenie na przykład kawiarni w miejscu, gdzie nie ma naturalnego ciągu pieszego, gdzie ludzie nie spacerują. Ludzie tam muszą przyjechać.
Ja rozmawiałem z najemcą restauracji, która tam działa i z tej działalności są wszyscy zadowoleni. Tak?
Mhm.
Tam rzeczywiście jest klient, jest ruch, natomiast to jest proces. Tam trzeba przekonać ludzi, że warto przyjść.
Jasne.
Ja jestem przekonany, że te pomieszczenia dla jednoosobowych działalności gospodarczych, taka ta przestrzeń coworkingowa, ona się wynajmie, bo to jest dobra przestrzeń, tania przestrzeń. Może jeszcze nie w tej chwili, ale za tydzień czy za miesiąc pojawią się chętni. Zresztą pojawiają się też chętni na inne te pomieszczenia. Jak już tam zafunkcjonuje w 100% Centrum Organizacji Pozarządowych, będzie wiadomo, że ludzie dzień w dzień od rana do wieczora tam się będą pojawiać, to myślę, że nie będzie problemu również z wynajmem.
A gdzie będzie organizowany w tym roku kiermasz świąteczny?
Celujemy w Plac Jagielloński z dwóch przyczyn.
Mhm.
Po pierwsze współpraca z Galerią Słoneczną, bo tutaj znaleźliśmy mocnego partnera, który weźmie na siebie dużą część kosztów, ale po drugie dużo większa przestrzeń. No dzisiaj ten...
Dlaczego nie na rynku na przykład? To mogłoby ożywić to miejsce, o którym pan przed chwilą mówił, że nie ma tego naturalnego ciągu.
Tak, natomiast tutaj mówię, dwie przyczyny. Po pierwsze nasz partner, z którym tą imprezę będziemy organizować, a po drugie jednak naprawdę bardzo duża przestrzeń na Placu Jagiellońskim, dużo większa niż rynek. Rozłożymy atrakcje po pierzejach tego placu, tak aby było więcej przestrzeni, żeby ludzie jak najmniej musieli się cisnąć. Ja mam nadzieję, że pandemia nam w ogóle pozwoli przeprowadzić tą imprezę, bo dzisiaj rząd nie reaguje, mówi, że nie będzie obostrzeń, no ale znamy to z zeszłego roku, za tydzień może być zupełnie inna optyka, ale ja mam nadzieję, że ta impreza się odbędzie, bo szykuje się naprawdę bardzo, bardzo ciekawy przedświąteczny weekend z dużą liczbą atrakcji, także już dzisiaj Radomian zapraszam na Plac Jagielloński tydzień przed świętami.
Mhm. I do piątku czekacie państwo na zgłoszenia, jeśli chodzi o wystawców.
Tak, czekamy na zgłoszenia. Zainteresowanie jest jak zwykle całkiem spore. W tym roku oprócz tradycyjnego kiermaszu jeszcze chociażby food trucki przyjadą, więc to będzie rozbudowana impreza, koncerty, atrakcje dla dzieciaków, bo to ci najmłodsi zwykle są najbardziej zainteresowani tym, żeby czas na takim jarmarku spędzać, ale też dla dorosłych możliwość kupienia ciekawych rzeczy i spędzenia dobrze czasu.
I kiedy się zacznie?
Zaczyna się w ten weekend przedświąteczny, czyli żebym nie skłamał, to jest chyba 17-19 grudnia, dokładnie tydzień przed świętami, więc naprawdę warto, bo 3 dni dobrego sposobu na spędzenie czasu.
Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Mateusz Tyczyński, wiceprezydent Radomia, był moim państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.
Radio Rekord FM.